Lubelski Podcast Naukowy, Marcin Superczyński, witam Państwa i zapraszam na kolejną rozmowę poświęconą badaniom, które przyczyniają się do rozwoju naszego rolnictwa. Tym razem będziemy rozmawiali o jabłkach, może nie skoncentrujemy się na kulinariach, nie będzie o szarlotkach, ale będziemy rozmawiali o ograniczaniu, o badaniach, dzięki którym ogranicza się straty w uprawach jabłek. Polska jest jednym z największych producentów jabłek, dlatego też badania w tym kierunku są niezwykle istotne. A w studiu gościmy panią doktor Karolinę Oszust. Witam panią doktor z Instytutu Agrofizyki Polskiej Akademii Nauk, Zakład Badań Systemu Gleba Roślina.
Dzień dobry.
Pani doktor, bierze pani udział w realizacji projektu Leader APPAT Free, nowe rozwiązania biotechnologiczne w diagnostyce i zwalczaniu kluczowych patogenów grzybowych jabłek. Jakbyśmy mogli to tak wytłumaczyć naszym widzom i słuchaczom, na czym polega ten projekt i dlaczego jest on tak bardzo istotny z polskiego punktu widzenia.
Sektor produkcji jabłek to ważna i rozwijająca się gałąź gospodarki Polski. Pod względem powierzchni produkcji uprawy jabłoni zajmują sto siedemdziesiąt sześć tysięcy hektarów. Jabłka są uprawiane w trzystu czterdziestu tysiącach gospodarstw i produkcja jabłek dominuje zarówno w, w takich uprawach integrowanych, jak i też ekologicznych. I ponad dwadzieścia odmian jabłek polscy sadownicy uprawiają, więc generalnie jest to bardzo, bardzo ważne.
Jest dla kogo robić badania.
<laughs> Jest dla kogo robić badania, zwłaszcza że producenci borykają się z problemem chorób przechowalniczych między innymi, choćby takiego, takiej choroby jak gorzka zgnilizna, która jest spowodowana przez patogen, przez patogeny należące do rodzaju Pezicula.
<laughs>
Inna nazwa to Neofabrea, która powoduje nawet do pięćdziesięciu strat w takich uprawach. W pięćdziesiąt, tak, dwadzieścia do pięćdziesięciu procent, takie, takie są doniesienia literaturowe.
pięćdziesiąt procent aż? Mhm.
Jest to o tyle problematyczne, problematyczna choroba, ponieważ Jej objawy pojawiają się dopiero w okresie przechowalniczym, czyli ze względu na ten latentny charakter choroby nie można ocenić plonów tuż po zbiorze, tylko dopiero po kilku miesiącach przechowywania w przechowalniach, chłodniach.
Czyli ta choroba już jest, ale my o niej nie wiemy, dopiero się przekonujemy po pewnym czasie, kiedy już, no właśnie, wszystko zebrane i
Tak, tak. Dokładnie. Jest to choroba grzybowa i zarodniki grzybów wnikają przez przetchlinki w owocu, bądź też przez ukłucia owadów i, i objawy właśnie rozwijają się w postaci takich najpierw plam brązowych, później te plamy się rozszerzają, miąższ się zapada pod, pod skórką, tak, <laughs> mamy, tak, to, to też właśnie warto odróżnić, można odróżnić, ponieważ ta, te objawy przypominają oko byka, czyli jest taki, takie jaśniejsze, zewnętrzna część jaśniejsza, wewnętrzna taka bardziej brązowa i wycieki zarodników w takie, takie brązo-, jasnobrązowe, brunatne właśnie zarodniki.
znamy te objawy, tak, bardzo gdzieś tam od czasu do czasu pewnie widzimy to u siebie.
To jest jeden aspekt. Z drugiej strony producenci są zobowiązani do przestrzegania szczegółowych regulacji w zakresie dbałości o jakość i bezpieczeństwo żywności, co ma związek z, z takimi działaniami strategicznymi właśnie Unii Europejskiej w kierunku dojścia do klimatycznej niezależności, także ochrony bioróżnorodności, o czym właśnie mówią takie dokumenty strategiczne od, od pola do stołu, czy, czy też strategia bioróżnorodności, które mają na celu ograniczenie, między innymi ograniczenie stosowania chemicznych środków ochrony roślin, które mogą powodować zagrożenie dla zdrowia konsumentów albo bądź oczywiście w dłuższej perspektywie, bądź też straty bioróżnorodności mikroorganizmów, o których mówiła pani profesor, ponieważ stosowanie fungicydów i tych chemicznych środków ochrony roślin powoduje nie tylko to, że patogeny, pozbywamy się patogenów z, z upraw, ale także zubożone jest generalnie zbiorowisko mikroorganizmów i takie fungicydy mają szerokie spektrum działania, ale niekorzystnym efektem jest to, że ograniczają też funkcjonowanie mikroorganizmów pożytecznych i wtedy takie obserwujemy stan dysbiozy i, i większą aktywność mikroorganizmów fitopatogennych.
W dłuższej perspektywie, tak. Mhm. Od czego rozpoczynają się badania nad tym skomplikowanym problemem, czy też bardzo bolesnym program, problemem dla producentów?
Takie chemiczne środki ochrony roślin, w tym fungicydy, w związku z działaniami Unii Europejskiej są sukcesywnie wycofywane. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwadzieścia takich środków zostało wycofanych z produkcji i użycia, a część jest też przeznaczonych do wycofania. W związku z tym producenci oczekują nowych rozwiązań, także przede wszystkim proekologicznych, ponieważ zgodnie z, z działaniami Unii Europejskiej do dwa tysiące trzydziestego roku areał upraw ma zwiększyć się do dwudziestu pięciu procent. Potrzeba jest po prostu opracowania właśnie nowych rozwiązań, takich opartych już o kontrolę biologi-, na kontroli biologicznej. Brakuje też takich metod detekcji tego, czyli wykrywania te, tego typu, te, tych fitopatogenów, zwłaszcza kiedy nie ma jeszcze objawów choroby.
Czyli wykrywania. Mhm.
Czyli zarodniki są w jabłku, ale my jeszcze nie widzimy tych objawów. W momencie, kiedy taka metoda jest opracowana, to wtedy daje możliwość wczesnego informowania o tym zagrożeniu wystąpieniem gorz-, go-, gorzkiej zgnilizny.
Eliminowania też pewnie tego zagrożenia. Mhm.
Dokładnie. Wtedy producent może taki, taką partię jabłek przeznaczyć do natychmiastowego, natychmiastowej sprzedaży, bądź też zastosować środki zaradcze, choćby właśnie biopreparaty oparte o mikroorganizmy antagonistyczne.
Mhm. I
Czyli działamy tutaj tak dwutorowo, z jednej strony prewencyjnie, z jednej strony środki zapobiegawcze w postaci biopreparatu, z drugiej strony właśnie metoda wczesnej detekcji wykrywająca patogena jeszcze kiedy nie ma objawów choroby.
od czego rozpoczynacie badania?
Rozpoczynamy badania od zebrania kolekcji zarówno izolatów fitopatogena, czyli Pezicula, a także od wyizolowania ze środowiska mikroorganizmów potencjalnie antagonistycznych. Następnie prowadzimy w laboratorium taki screening mikroorganizmów, żeby wy-, wyselekcjonować te, które są, które negatywnie, tak, obserwujemy, które w, w hodowlach, właśnie w takich laboratorium, w, w systemie in vitro, w jaki sposób
Czyli takie prowadzicie obserwacje, można powiedzieć, tak? Tak. Mhm.
jest to oddziaływanie, czy jest hamowanie wzrostu fitopatogenów. Taką kolekcję, jeśli chodzi o Pezicula, zbieramy z, prakty-, praktycznie z różnych sadów w całej Polski. Dlatego przywozimy do laboratorium owoce właśnie z objawami gorzkiej zgnilizny, wyprowadzamy czyste kultury i chodzi o to, żeby zebrać reprezentatywną populację, czyli taki zbiór izolatów, który i gatunkowo, tak, jeśli chodzi o różnorodność patogena, ale też różnorodność taką funkcjonalną, ponieważ w zależności od tego, jakie jest środowisko bytowania, czy roślina żywicielska, czy nawet odmiana rośliny żywicielskiej ma znaczenie w tym kontekście, żeby ta, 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 ten zbiór, ta populacja była jak najbardziej reprezentatywna dla, dla produkcji, czy też produkcji właśnie jabłek w Polsce.
Hmm?
Z drugiej strony kolekcje pożytecznych, tych antagonistycznych mikroorganizmów pozyskujemy z, z gleby ryzosferowej, spod jabłoni takich dawno nieużytkowanych, czy też z, z jabłoni.
Ale chodzi o gatunki dawno nieużytkowane, czy w ogóle?
Tak, czy chodzi o sady, które przestały być użytkowane, gdzieś po prostu takie przydomowe ogrody, tak, gdzie nie ma <laughs> Antonówka, Kosztele, dokładnie, gdzie nie mamy mm, tych zabiegów chemizacyjnych, bo to najbardziej o to chodzi.
Mhm. Kosztele słynne, tak.
Wtedy te mikroorganizmy są bardzo aktywne, są, nie są osłabione, bo całe zbiorowisko nie jest osłabione, więc jest duże prawdopodobieństwo, że będą wykazywały to działanie antagonistyczne w stosunku do przedmiotowego fitopatogenu. Ważne jest też to, że są to siedliska lokalne, gdzie warunki temperaturowe, warunki abiotyczne i biotyczne są na tyle sprzyjające, że taki wyselekcjonowany mikroorganizm, który trafi do biopreparatu, a z biopreparatem w upra- na uprawę, na drzewo, na upra- w uprawach jabłoni, będzie miał cechy takie, które pozwalają mu funkcjonować w tym, w tym zbiorowisku, w tym, w, w tym środowisku.
Kto wyszedł z inicjatywą tych badań? Czy to jest jakaś pula, powiedzmy, przeznaczona właśnie na dyscyplinę naukową, czy to może jakaś grupa producencka zwróciła się do Państwa, żebyście przygotowali właśnie takie działania, które by no właśnie chroniły tutaj ten efekt produkcji przed takim szkodliwym działaniem grzybów?
Zwrócili się do nas sadownicy bezpośrednio. Już od kilku lat właśnie słyszeliśmy, że mają problem z tym fitopatogenem. Też właśnie te regulacje, które są wprowadzane w taki dosyć dynamiczny sposób i wycofywanie chemicznych środków ochrony roślin, ta zmiana w kierunku rolnictwa, upraw, produkcji proekologicznej właśnie skłania ich do nawiązywania współpracy właśnie z naukowcami i, i właśnie także do nas się zwrócili, żeby popracować, żeby opracować te rozwiązania, czyli biopreparat zapobiegający rozwojowi gorzkiej zgnilizny i metoda właśnie wczesnej detekcji Pezicula w jabłkach.
Mhm. Kiedy będzie widoczny, czy też kiedy będą widoczne efekty tych Państwa działań, działań naukowych i kiedy będzie można już te działania zastosować w praktyce?
Projekt LEADER jest zaplanowany do realizacji na trzy lata. Jeśli chodzi o biopreparat, zakończymy jego opracowywanie na skali laboratoryjnej. Mamy już zgromadzone pewne składniki biopreparatu, przećwiczony, przetestowany sposób postępowania prowadzący do, jego, do opracowania tego biopreparatu, ale będzie wymagało to jeszcze, żeby móc wprowadzić taki biopreparat na rynek, będzie wymagał przeskalowania do skali produkcyjnej. Ponieważ projekt ma charakter wdrożeniowy i zakończy się przygotowaniem zgłoszeń patentowych, to firma, która, w której taka licencja zostanie udzielona, zajmie się po prostu dopracowaniem do możliwości technologicznych w skali produkcyjnej. Natomiast jeśli chodzi o metodę detekcji, metoda będzie gotowa w, w, za trzy lata i będzie już w, to wersja taka finalna, która będzie mogła być wykorzystana w, w firmach, które zajmują się diagnostyką fitosanitarną, właśnie opartą o analizę molekularną, o analizę D N A.
Jak ważna jest współpraca z innymi ośrodkami badawczymi przy tego typu projektach? Nie mówię, że konkretnie przy tym, nad którym Państwo pracujecie, no ale przecież musimy czerpać z wiedzy innych także.
Tak, jak najbardziej. Tutaj samo przygotowanie tego projektu opierało się o wyniki badań innych ośrodków. Wiemy, że najbardziej popularne gatunki Pezicula, które występują w uprawach jabłoni w Polsce, to Pezicula perennans, Pezicula alba czy Pezicula kienholzii. I to, te wyniki zostały opracowane, zostały uzyskane w Instytucie Ogrodnictwa w Skierniewicach. My będziemy rozszerzać identyfikację tych patogenów, zbierając właśnie populację mikroorganizmów, ponieważ podejrzewamy, że w związku ze zmianami klimatu inne gatunki też mogą powodować właśnie gorzką zgniliznę. W zasadzie realizujemy projekt w zespole pani profesor Frąc. Mamy, są nowe osoby, które bardzo chętnie włączają się w prowadzone badania. Realizowany jest doktorat w, w zakresie biopreparat-, opracowania biopreparatu. Ale też potrzebujemy takiej, takiego wsparcia, jeśli chodzi już na tym pierwszym etapie. Otrzymaliśmy wsparcie z, z, od pracowników innych instytucji, jeśli chodzi o taką diagnostykę fitosanitarną, gdzie pomogli nam wskazać, które to jabłka są typowo porażone przez gorzką zgniliznę, dlatego że te objawy bardzo łatwo, zwłaszcza na tym pierwszym etapie rozwoju zgnilizny, trudno po, trudno po prostu odróżnić od innych jednostek chorobowych, dlatego akurat w tym aspekcie taką pomoc otrzymaliśmy.
Proszę mi powiedzieć, czego można Państwu życzyć przede wszystkim?
Sukcesów w, <laughs> w opracowywaniu naszych rozwiązań, żeby te rozwiązania były jak najbardziej skuteczne i
No i żeby producenci byli zadowoleni.
właśnie to jest taka podstawa podstaw, ponieważ nam zależy na rozwiązaniu realnych problemów, które zwłaszcza tutaj lokalnych, tak, także chcemy, chcemy się przysłużyć rozwojowi społeczeństwa i, i sadownic-, sadownictwa.
Mhm. I za trzy lata porozmawiamy, co nam z tego wyszło.
Dziękuję.
Bardzo Pani dziękuję za to spotkanie, za tą rozmowę. A naszym gościem Lubelskiego Podcastu Naukowego była pani doktor Karolina Oszust z Instytutu Agrofizyki Polskiej Akademii Nauk w Lublinie. Dziękujemy, do zobaczenia i do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.